dwudziestego ósmego maja dwa tysiące szesnastego roku para nowożeńców zniknęła bez śladu. Minęło pięć lat i nikt, ani rodzina, ani znajomi, ani nawet policja nie są bliżej rozwiązania zagadki ich zaginięcia. Zapraszam na historię tajemniczego zaginięcia małżeństwa z południowo-koreańskiego miasta Busan. Witam w kolejnym odcinku z serii Ciemna strona Korei. Dziś omówię kolejną sprawę nierozwiązaną, która prawdopodobnie zostawi nas z większą ilością pytań niż odpowiedzi. Jednak uważam, że jest to historia warta wysłuchania, ponieważ była to sprawa dość głośna i jest to sprawa nie taka stara, bo zaledwie sprzed pięciu lat. Myślę, że ta historia da nam do myślenia, ponieważ jak to jest możliwe, że w dzisiejszych czasach dwójka ludzi praktycznie zniknęła z powierzchni ziemi. John Min-geun i Chae Song-hee byli małżeństwem z zaledwie półrocznym stażem. Wzięli ślub w listopadzie dwa tysiące piętnastego roku, a zdarzenie, o którym będziemy dzisiaj mówić, miało miejsce w maju dwa tysiące szesnastego roku, czyli dokładnie pół roku po ich ślubie. Według znajomych i sąsiadów byli parą bardzo cichą, nie sprawiającą kłopotów. Nie mieli zaciągniętych żadnych długów, nie mieli też jakiegoś ubezpieczenia na niebotyczną kwotę, po prostu byli niewyróżniającym się przeciętnym małżeństwem. Chae Song-hee była aktorką teatralną, a John Min-geun prowadził wraz z współpracownikiem restaurację. W piątek dwudziestego siódmego maja dwa tysiące szesnastego roku Chae Song-hee wróciła z zakupami do mieszkania, które znajdowało się na piętnastym piętrze bloku w dzielnicy Suyongu w Busan. Wiemy o tym dlatego, że zarejestrowały je kamery przemysłowe, y, z-, zainstalowane w windzie. Pięć godzin później, a więc o trzeciej rano dwudziestego ósmego maja, do domu wrócił, e, John Min-geun. Wrócił z pracy, miał jakieś spotkanie z kolegami w tej restauracji, w której pracował i jego również zarejestrowały kamery w windzie. Te nagrania z windy Chae Song-hee o dwudziestej drugiej i John Min-geuna o trzeciej nad ranem są ostatnimi momentami, w których ktokolwiek widział ich na żywo. Dzień później, a więc dwudziestego dziewiątego maja, współpracownik John Min-geuna otrzymał od niego wiadomość następującej treści. Przez miesiąc, dwa nie będę mógł pojawić się w pracy. Jednocześnie John Min-geun przelał mu całą kwotę, która pokrywałaby przez te kolejne dwa miesiące wszelkie koszty związane z prowadzeniem restauracji. Oczywiście zaniepokojony współpracownik zadzwonił do John Min-geuna i był w szoku, kiedy ten odebrał, a jego głos przypominał głos człowieka, który był bardzo, bardzo zmęczony i jakby nie spał od dwóch dni. Współpracownik wspominał, że John Min-geun powiedział mu, że ma sprawę do załatwienia i że wszystko wyjaśni mu po swoim powrocie. trzydziestego maja dyrektorka teatru, w którym pracowała Chae Song-hee, otrzymała od niej taką oto wiadomość. Nie będę już mogła występować w tym stanie.
Znów, tak jak kiedyś, narobiłam kłopotów i obecnie znajduję się w szpitalu. Przepraszam, że w taki sposób wyrządzam szkodę teatrowi. Od tej pory przez dłuższy czas nie będzie się ze mną można kontaktować. Przepraszam. Możecie się zastanawiać, co Chae Song-hee miała na myśli, pisząc znów tak jak kiedyś narobiłam kłopotów. Otóż Chae Song-hee chodziła na terapię, leczyła się na depresję, którą miała zdiagnozowaną, miała też za sobą próbę samobójczą lekami nasennymi. To wszystko działo się, zanim wzięła ślub z Chon Min-geunem. Wiadomość, którą otrzymała dyrektorka teatru od Chae Song-hee, była napisana językiem bardzo formalnym. W języku koreańskim istnieje coś takiego jak honoryfikatywność, czyli to, jak formalny jest język, którym zwracamy się do kogoś. I język, którym napisana była ta wiadomość, nijak nie odzwierciedlał tego, w jaki sposób normalnie Chae Song-hee zwracała się do dyrektorki. To ją bardzo zaniepokoiło, bo to nie brzmiało jak ona. Dyrektorce następnego dnia, a więc trzydziestego pierwszego maja, udało się dodzwonić do Jeon Min-geuna. Dzwoniła do niego, ponieważ telefon Chae Song-hee był wyłączony. W końcu Jeon Min-geun odebrał telefon i powiedział następujące słowa. Moja żona zażyła leki nasenne jak kiedyś i jest teraz w szpitalu. Nie może odebrać telefonu. Jej stan nie pozwala też na branie udziału w przedstawieniach. Po czym się rozłączył. W międzyczasie ze swoim synem próbował skontaktować się ojciec Jeon Min-geuna. Dowiedział się on od współpracownika, że od dwudziestego dziewiątego maja nie pojawiał się on w pracy. Ostatecznie otrzymał on od syna jedną, jedyną wiadomość drugiego czerwca dwa tysiące szesnastego roku. Brzmiała ona: wszystko w porządku. Zanim jednak ojciec Jeon Min-geuna otrzymał od niego tę wiadomość, zdążył już trzydziestego pierwszego maja zgłosić zaginięcie na policję. I słuchajcie, tutaj zaczyna się jazda bez trzymanki, tutaj dowiadujemy się tych wszystkich szczegółów. W bloku, w którym mieszkało małżeństwo, znajdowały się dwadzieścia dwie kamery przemysłowe. Stąd zresztą wiemy, że dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego maja wrócili oni do domu w nocy, tylko że żadna z kamer nie zarejestrowała ich wyjścia. Gdy policja weszła do ich mieszkania, zastała je puste. No prawie, ponieważ w mieszkaniu znajdował się ukochany piesek Chae Song-hee. Był wygłodzony, poza tym był zaraz po operacji, więc bardzo dziwnym było, że został zostawiony sam, a na podłodze pełno było jego odchodów. Mało tego, te zakupy, z którymi przyszła do domu Chae Song-hee dwudziestego siódmego maja, wciąż stały na stole, nierozpakowane. Na stole stało też mleko, nie w lodówce. W zlewie były niepozmywane naczynia. Tak jakby nikt nie planował tego dnia nigdzie wychodzić. W mieszkaniu nie znaleziono żadnych śladów włamania albo walki. Z mieszkania zniknęły za to laptopy, portfele oraz paszporty pary. Z analizy wynikało, że żeby para była w stanie się wydostać z tego bloku i nie zostać zauważona przez żadną z kamer zainstalowanych w tym bloku, musiała zejść z piętnastego piętra schodami ewakuacyjnymi, Dostać się do parkingu podziemnego i przedostać się do jednego, jedynego wyjścia, gdzie nie dosięgały kamery. Co jednak zmusiło ich do takiego zachowania? Dlaczego unikali kamer, chcąc wyjść z tego bloku? Tego niestety nie wiemy do dziś. Na parkingu podziemnym odkryto samochód pary. Zostawili go tak, jak był, co skłoniło policję do myślenia, że para poruszała się albo pieszo, albo komunikacją miejską. Sprawdzono więc pobliskie dworce autobusowe i stacje kolejowe, sprawdzono też e, nagrania z kamer przemysłowych z tych miejsc i nigdzie nie było śladów pary. Chae Song-hee i Jeon Min-geun rozpłynęli się w powietrzu. Szybko wyszło też na jaw, że wiadomość, którą Chae Song-hee wysłała dyrektorce teatru, była nie tylko dziwna i podejrzana, ale była też po prostu kłamstwem. Policja dzięki śledzeniu sygnału telefonicznego z telefonu Jeon Min-geuna odkryła, że kiedy rozmawiał on z dyrektorką teatru trzydziestego pierwszego maja, tak naprawdę znajdował się w okolicy mieszkania. Mimo tego w żadnym z okolicznych szpitali nie odkryto, żeby była tam pacjentka Chae Song-hee. Czy to na ostrym dyżurze, czy to przyjęta na oddział. Mało tego, jeżeli było tak jak mówił i ona zażyła tabletki nasenne, czyli była nieprzytomna i musiał ją jakoś zabrać do szpitala, to dlaczego zabrał nieprzytomną żonę w taki sposób, żeby nie, za-, nie nagrała go żadna kamera? W jaki sposób mu się to w ogóle udało, żeby zejść piętnaście pięter na dół schodami z nieprzytomną kobietą? Nie wiemy. Ostatni sygnał z komórki Jeon Min-geuna zarejestrowano drugiego czerwca dwa tysiące szesnastego roku w okolicach Kijang-eup w Busan, to jest jakieś dwadzieścia pięć kilometrów od miejsca, w którym mieszkali. Natomiast sygnał z komórki Chae Song-hee, ostatni sygnał, który został wysłany zanim komórka została wyłączona, wysłany został tego samego dnia, drugiego czerwca o godzinie dwudziestej drugiej, ale z Seulu. To jest ponad trzysta kilometrów od Busan. I to był sygnał wysłany z okolic domu, w którym mieszkała biologiczna matka Jeon Min-geuna. Od tego czasu słuch po nich zaginął. Nie ma żadnych innych śladów, które wskazywałyby w ogóle na, na to, że żyją, że gdzieśkolwiek są. I jak już wspomniałam o matce Jeon Min-geuna, to może od razu wspomnę też o zachowaniu jego rodziców, jego ojca i jego przybranej matki, ponieważ to również później jakby wpływało na opinię publiczną. Choć to właśnie ojciec Jeon Min-geuna zgłosił zaginięcie pary na policję i na początku wyrażał chęć nawet występowania w telewizji, żeby szukać syna, jego zachowanie, jego i jego drugiej żony zachowanie zaczęło się zmieniać. Macocha Min-geuna mówiła po prostu, że ona nic nie wie i że ona wierzy, że synowi po prostu nic nie jest. Natomiast jej mąż, czyli ojciec Min-geuna, mówił, że może się wydawać, że jego syn skrzywdził Chae Song-hee, Ale on nie jest taką osobą. Natomiast rodzice Choi Song-hee, którzy na początku nie wiedzieli nawet o zaginięciu córki, w końcu skontaktowali się z teściami córki, czyli właśnie rodzicami Jeon Min-geuna, usłyszeli od nich tylko, że mają czekać, bo oni na pewno wrócą. Jak możecie się domyślić, oni nie wrócili. Na tym mogłabym zakończyć tę historię Jeon Min-geuna i Choi Song-hee, bo nie ma żadnych innych wiadomości, ale nie podałam Wam jednego ważnego szczegółu. W tej sprawie jak do tej pory jest tylko jedna podejrzana osoba. I tej osoby jak dotąd Wam nie przedstawiłam, bowiem jest to była dziewczyna Jeon Min-geuna. Przedstawiam Wam Jang Mi-jin. Jang Mi-jin była pierwszą wielką miłością Jeon Min-geuna i spotykali się tak naprawdę od liceum. Rozstali się jednak pod presją rodzin, którzy sprzeciwiali się ich związkowi. W dwa tysiące czwartym roku Jang Mi-jin wyszła za mąż za innego mężczyznę, nie za Jeon Min-geuna, jednak rozwiodła się z nim po miesiącu małżeństwa. Jeżeli wierzyć byłemu mężowi Jang Mi-jin, powodem rozwodu był Jeon Min-geun. Były mąż Jang Mi-jin powiedział, że mimo tego, że oni się już spotykali, mimo że wzięli ślub, Jang Mi-jin cały czas spotykała się z Jeon Min-geunem. Skonfrontowana na ten temat, przyznała się do winy. Do winy? Po prostu powiedziała, że tak, spotykam się z nim, pojechałam z nim nawet do Seulu. Także nie miała żadnych wyrzutów sumienia. No i skończyło się to rozwodem. W dwa tysiące czternastym roku Jang Mi-jin ponownie wyszła za mąż i tym razem wraz z mężem przez pracę męża wyjechała do Norwegii. W międzyczasie Jeon Min-geun poznał Choi Song-hee. I mimo tego, że spotykał się z Choi Song-hee, wciąż utrzymywał kontakt z Jang Mi-jin. Znajomi Jeona twierdzili, że miał on dwa telefony. Jeden zwykły, jeden na kontaktowanie się z Jang Mi-jin. Ponoć potrafili rozmawiać ze sobą godzinami i to właśnie Jang Mi-jin przekonała Jeon Min-geuna, żeby zrezygnował ze swojego zespołu, z grania z zespołu w zespole muzycznym i założenie restauracji. Także miała na niego dosyć spory wpływ. To wszystko zmieniło się w dwa tysiące piętnastym roku, a więc nieco ponad rok przed zaginięciem małżeństwa. W marcu dwa tysiące piętnastego roku zmarła malutka córeczka Jang Mi-jin. Od tej pory kobieta zaczęła wysyłać Jeon Min-geunowi absolutnie dziwaczne wiadomości. Mianowicie, wykorzystam technikę krioniki i przywrócę moją córkę do życia. To ty zrujnowałeś mi życie. Jeżeli chodzi o krionikę, to jest taka technika ochładzania ciał ludzi i zwierząt. No tutaj się głównie skupiamy na ludziach, która pozwoli na to, że teraz nie możemy, teraz nie możemy urato-, uratować danej osoby, jest powiedzmy śmiertelnie chora, ale przez to, że ją ochłodzimy i w-, Wprowadzimy w stan takiej śpiączki, to później za jakiś czas, kiedy medycyna się rozwinie, być może będziemy w stanie wybudzić tę osobę i ją uratować. I tutaj z tej techniki chciałaby skorzystać Chang Mi-jin, żeby uratować swoją córkę. Mało tego, Chang Mi-jin nie poprzestała tylko na tym, by wysyłać wiadomości do Jeon Min-geuna, zaczęła wysyłać też wiadomości z pogróżkami do Chae Song-hee. Pisała jej wprost, że ją zabije, że jeżeli oni wezmą ślub, to ona ich zniszczy, że ona nie jest w stanie zaakceptować tego małżeństwa. Doszło do tego, że Chae Song-hee chodziła na terapię z tego powodu, znowu zaczęła się leczyć, potem musiała zmienić imię oraz numer telefonu. Mimo tego Chang Mi-jin w jakiś sposób zdobyła jej numer telefonu i wciąż ją nękała. Jeon Min-geun, który był no dosyć zaniepokojony tą sytuacją, poprosił swojego kolegę, który pracował w firmie ochroniarskiej, żeby ochraniał ich ślub nawet, gdyby coś się miało stać. Ponoć ojciec Jeon Min-geuna, który się o tym dowiedział, powiedział, że ach, przesadzasz, na pewno nic się nie stanie, wszystko będzie okej, a na to Jeon Min-geun podobno odparł: tato, ty nie wiesz, jaką przerażającą osobą jest Chang Mi-jin. Oczywiście to tylko jedna strona historii. Producenci programu, który zajął się tematem zaginięcia małżeństwa, dotarli do brata Chang Mi-jin i on powiedział, że to tak nie było, że tak naprawdę oni się przestali ze sobą kontaktować w listopadzie dwa tysiące, nie, w październiku dwa tysiące piętnastego roku i że to Jeon Min-geun groził Chang Mi-jin, że jeżeli ona się z nim spo-, nie spotka, to on ją zabije. Jaka była prawda? Oczywiście nie wiadomo. Która strona tutaj zmyśla, która mówi prawdę, nie wiemy. Wiemy natomiast, co działo się w maju dwa tysiące szesnastego roku, czyli w miesiącu, w którym zaginęło małżeństwo. piątego maja dwa tysiące szesnastego roku, czyli co trzy tygodnie przed tym, jak zaginęła para, do Korei nagle wróciła mieszkająca w Norwegii Chang Mi-jin. Jej mąż dołączył do niej, ale dopiero tydzień później, czternastego maja. Mało tego, Chang Mi-jin nie powiedziała nikomu, że wraca do Korei, ani rodzinie, ani znajomym, także nikt nie wiedział, że ona jest w Korei. Swojej matce powiedziała, że jedzie na wycieczkę do Afryki i potrzebuje pieniędzy i poprosiła ją, żeby matka przelała jej dziesięć milionów wonów, to jest jakieś trzydzieści trzy i pół tysiąca złotych. Gdy Chang Mi-jin dotarła już do Korei, spała tylko w takich miejscach, gdzie mogła płacić gotówką, czyli w hotelach i saunach. Płaciła właśnie tylko gotówką, ani razu nie użyła swojej karty kredytowej, a poruszała się tylko i wyłącznie komunikacją miejską, autobusami. Zupełnie tak, jakby nie chciała zostawić po sobie żadnych śladów. Planowo do Norwegii para miała wrócić dwudziestego czerwca, na wtedy miała bilety, jednak nagle Zmieniła plany i wróciła do Norwegii siódmego czerwca, zaledwie tydzień po tym, jak zaginęło małżeństwo. W oczach policji więc Jang Mi-jin stała się główną podejrzaną, jednak pomimo pomocy Interpolu i aresztowania jej tam w Norwegii w dwa tysiące siedemnastym roku niestety nic z tego nie wynikło. Jang Mi-jin oczywiście odmawiała wzięcia udziału w śledztwie, a z aresztu została wypuszczona i strona norweska jakby odmówiła dalszego śledztwa, ponieważ nie było żadnych dowodów na to, że ona jest jakoś kryminalnie związana z tym. Nie było po prostu żadnych dowodów na to, żeby oni mieli jakiś powód, żeby ją zatrzymywać. Także wygląda na to, że nigdy nie dowiemy się tak naprawdę, co się stało, ponieważ o ile strona koreańska czegoś nie załatwi, jakichś dowodów, strona norweska nie wyda im Jang Mi-jin. Jang Mi-jin i jej mąż do teraz mieszkają w Norwegii i producenci programu 그것이 알고 싶다, czyli Unanswered Questions, pojechali nawet do Norwegii, wzięli ze sobą biologiczną matkę Jang Min-geuna, która podobno była dosyć mocno związana z Jang Mi-jin, kiedy oni się jeszcze ze sobą spotykali. Ponoć Jang Mi-jin zwracała się do niej mamą. Jang Mi-jin nie dość, że nie spotkała się z producentami i z matką Jeon Min-geuna, nie dość, że im odmówiła, to nawet w ogóle nie otworzyła im drzwi i nasłała na nich policję. Zgłosiła ich policji i wystosowano jakby zakaz zbliżania się do jej domu. Także producenci programu tak naprawdę wrócili z niczym, nie dowiedzieli się niczego. Właściwie na tym kończy się ta historia. Nie ma żadnych nowych wiadomości. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku nie pojawiły się żadne nowe newsy w związku z tą sprawą. Jednak hipotez oczywiście jest wiele. Jedna z nich oczywiście jest związana z Jang Mi-jin. Tylko co się stało? Co ona zrobiła? Jak tego dokonała? Tego nie wiemy. Druga hipoteza jest taka, że to mąż zabił żonę, że to Jeon Min-geun zabił Choi Song-hee i tutaj oczywiście nie mógł tego zrobić w mieszkaniu, ponieważ w mieszkaniu nie znaleziono żadnych śladów krwi, żadnych śladów walki, więc podejrzewa się, że namówił ją do tego, żeby właśnie wyszli z bloku tą taką krętą ścieżką, żeby nie zarejestrowały ich żadne kamery, po czym gdzieś ją zamordował. To zgadzałoby się z tą dziwną wiadomością wysłaną rzekomo przez Choi Song-hee do dyrektorki teatru, gdzie po prostu słowa, których ona użyła, forma, których ona użyła, zupełnie nie zgadzała się z tym, jak ona normalnie rozmawiała z dyrektorką. To wskazywałoby na to, że tę wiadomość mógł wysłać właśnie mąż i dlatego potem też jeszcze on odbierał telefon zamiast Choi Song-hee. Inna teoria głosi, że Choi Song-hee i Jeon Min-geun nigdy nie opuścili swojego bloku i że zabił ich inny mieszkaniec tego bloku. Tutaj wysuwa się też taką hipotezę, że Jang Mi-jin, która przybyła do Korei wcześniej, specjalnie wynajęła mieszkanie w tym bloku pod zmienionym nazwiskiem, tylko po to, żeby dokonać tego planu. Tę hipotezę próbuje się poprzeć kamerami, ponieważ Ta droga, która prowadzi tak, żeby z tego piętnastego piętra, żeby nie złapała ich żadna kamera, tak naprawdę nie do końca istnieje. Ona była przedstawiona w tym programie, o którym wspominałam, czyli Unanswered Questions, i tam jednak była jedna kamera, była kamera tuż przy wyjściu ewakuacyjnym na schody. Argumentowano to tym, że ta kamera była bardzo słabej jakości i bardzo źle nagrywała w nocy. Jednak zwolennicy tej hipotezy, o której teraz mówię, ym, mówią, że jeżeli ta kamera tam była, nawet jeżeli była złej jakości, to przynajmniej, jeżeli nie to kto, to widać, ile osób się tam porusza przed tą kamerą. Czyli jeżeli jakieś dwie osoby chciałyby, czy trzy, czy jedna, opuścić tutaj ten korytarz i wejść na schody, to prawdopodobnie kamera zarejestrowałaby jakieś dwa cienie, tak? Byłyby po prostu widać, że to są dwie osoby. Dlatego tutaj ta pierwsza hipoteza, że oni wyszli po prostu we dwójkę tymi schodami, tutaj się nie zgadzała i tutaj by to wskazywało na to, że oni nigdy nie opuścili bloku. Ta hipoteza ma jedną lukę. Jang Mi-jin była dobrze znana policji, oni wiedzieli, jak ona wygląda, więc nie mogła ona się ona dostać do, do tego mieszkania, ani w jakiś sposób, nie wiem, porwać czy zabić e, małżeństwo. Tutaj podejrzewa się, że mogła wynająć osobę trzecią, może jakiegoś zabójcę na zlecenie, albo poprosić kogoś, żeby udawał, że jest kurierem albo dostawcą jedzenia, zwabić Chae Song-hee, która wtedy była w mieszkaniu, do drzwi. Wtedy ona wyszła, wtedy się ją porwało do tego mieszkania innego i stamtąd już prosta droga do tego, żeby Jang Mi-jin wysyłała y, es em esy, wiadomości z pogróżkami do Cheon Min-geuna, że ona ma jego żonę, że on ma przyjść do niej, że ma zabrać laptopa, portfele, że ma zabrać paszport i przyjść do niej. I ona wtedy potem mogła na przykład zabić ich i pozbyć się ich ciał. Taka była hipoteza, która teraz podobno od tego czasu rośnie w siłę. Jak to dokładnie miałoby być dokonane, oczywiście tego też nie wiemy. Tak jak mówię, to są wszystko domniemania z, przez nawet nie policję, tylko zwykłych ludzi, którzy zajmują się true crime'em w Korei, więc ciężko powiedzieć, ile w tym jest prawdy. Jeon Min-geun i Chae Song-hee są wciąż osobami zaginionymi. Nie wiemy, czy żyją, czy nie, czy są w Korei, czy może opuścili kraj, pomimo tego, że nigdy nie użyli tych paszportów, które wzięli ze sobą. To sprawa, która, tak jak mówiłam, pozostawia nas z większą ilością pytań niż odpowiedzi i jestem bardzo ciekawa waszych hipotez, co wy myślicie. Jak Wam się wydaje, która z tych hipotez, o których mówiłam, jest najbardziej prawdopodobna, a może Wy macie jakąś swoją? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Ja osobiście na początku myślałam, że ta cała historia jest praktycznie jak scenariusz filmu. Jednak nie możemy zapominać, że to jest wielka tragedia dla tych osób, które zostały, dla rodzin i znajomych Chae Song-hee i Jeon Min-geuna, którzy do teraz żyją w niewiedzy i w nadziei, że może jednak kiedyś się odnajdą. Jak zwykle mam nadzieję, że ten film z serii Ciemna strona Korei Wam się podobał. Więcej materiałów z tej serii znajdziecie na playliście zalinkowanej w karcie, a ja już się z Wami żegnam. Do następnego razu. Do zobaczenia.